Weganin nie żyje dłużej, on po prostu wolniej umiera. Tak wiem, już widzę te komentarze. Ale ja się świetnie czuję na weganizmie. Serio? To dlaczego wyglądasz, jakbyś od dwóch tygodni walczyła o tlen? Zimne dłonie, sucha skóra, wypadające włosy i zero energii, ale przynajmniej masz w lodówce dwanaście sosów z ciecierzycy i tofu, które udaje wszystko oprócz życia. Człowiek to drapieżnik, nie królik z Instagrama. Mamy kły, żołądek z kwasem, a nie fermentator do trawy. A wy dalej wierzycie, że sałatka to lekarstwo? Nie, kochana, to kara. Weganin nie żyje dłużej, on po prostu rozkłada się za życia powoli, elegancko, z etykietą świadomy wybór. A ciało krzyczy o pomoc, bo brak mięsa to nie wybór duchowy, to odcięcie od biologii. Więc zanim znów zamienisz steka na soczewicę, zapytaj siebie, czy chcesz wyglądać jak życie, czy jak jego resztki? A jeśli masz dość bycia zmęczoną, bez blasku i bez siły, zapraszam Cię do mojego wyzwania Kobieca Siła w dziewięćdziesiąt dni. Tam odzyskujesz instynkt i zaczynasz żyć, a nie wegetować.